E. Ale za chwilę powinny zacząć mrugać znowu. Albo teraz się otworzyły.
Nie wiem już.
Ostatnie auto. Ej, to są całkowicie nowe podkłady. Jezu. No, <laughs> całkowicie nowe. Ej, z czym są drewniane? Może, może właśnie na tym polega remont. A właśnie, tu, tu jest remont, zapomniałam wspomnieć. Może dlatego. Nowe podkłady. Bardzo dużo ich zresztą. A te słupki właśnie służą do chyba, chyba, do zwrotnic. Tam daleko jest zwrotnica. O. I tam jest bardzo dużo tych zwrotnic. Tam i chyba jeszcze na drugiej stronie. Nie mogę tu kamerą widzę. O. Tam też są. No. E. O. A może te szlabany właśnie dzisiaj był dzień otwarcia. Tylko nie wiem, czemu to są dwa, a tam dalej jest jeden. O, tam dalej. Tego nie rozumiem. I to biegnie do tamtej budki czarnej, małej. Ja tu muszę bardzo dużo przybliżać. I do tamtej budki.
Idziemy gdzieś. Chyba tam jest most. Most? Nie wiem. To jest jakiś głaz wielki i rękawiczka. Tych podkładów to jest normalnie masę. Masę. Tylko to chyba służy do spięcia tory? Może. A tu znalazłem jakieś części zaklinowane w, kame- w kamieniu. Może od torów. Nie wiem, ale tam jest most. Idę tam. Tam znowu są dwa. To tam. Nie, widzi, nie widać. O, dwa. A tu jest jeden. To jest niewyjaśnione. Dobra, most tu jest. Czy to w ogóle jest jakaś... Jaka? Ej, to są inne barierki. Tutaj, a tam taka. Tam. Ale czy tu płynie jakaś rzeczka? Przekonam się. Tak, płynie. Płynie i chyba jest trochę zamarznięta. Albo mam zły dych. Ale na dzisiaj już to wszystko. Pa.